Zepsuł się chyba. Bo tam będzie go papajec ciągnął. Spalinówka. Zmienił właśnie z Seata. Podjeżdża pod bo to nie bocznicę, tylko zwrotnicę. A ten już przygotowuje, otworzył ten przód do holowania. Chyba prądu nie ma. <clears throat> No a my dzisiaj warunki mamy nieciekawe. 17 marca. O, z takimi oponkami to już kurde trochę nie bardzo. A już widzę nawet jest ślad, o. Ślad po... Po czym to jest ślad? Po łańcuszkach. No ale nic. Dowaliło śniegu. Kurde, dowaliło. Idę jeszcze raz tą drugą oponę sprawdzić, bo... O! Idzie kurwa mechanior, co nie naprawia autobusów. Za robotę się weź! <laughs> Niedziela i pracują, niestety. Uch. No ale można by powiedzieć, że są lovely, czyli są... Nie są jeszcze tak zjechane. 5 mm to jest grensa, czyli minimum, ale one tyle jeszcze pewnie mają. Nie mam, może by było czym zmierzyć najlepiej. Pasowałoby to zmierzyć. No dzisiaj dowaliło. Będzie wesoło. Przed chwilą z kierowcą rozmawiałem, co dzwonili po niego szybko, żeby przyszedł na ekstra, no bo tak zwana choroba zimowa się znowu uskutecznia. Kurwa. Co jest? Nie pompuje powietrze, zablokowane. Jedzie w dół. ABS, o. W takich warunkach, kurwa, autobus bez ABS-u. No nie wiem. Muszę iść koło do niego.